Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku ze Skibidi Toilet Tower Defense i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku przejdę jak najszybciej Turkey Town. Zrobiłem sobie taki challenge, że będę musiał przejść jak najszybciej, przy okazji możecie zobaczyć i skorzystać z mojego tutaj poradniczka. Ogólnie widzowie, mam taki plan, żeby wziąć Scientist TV Mana na początek i później grać Upgraded Titanem kamerką, bo ten Godly, tak jak mówiłem, wcale nie jest taki OP. Znaczy, on potrafi przejść Turkey Town, sprawdziłem to poza nagraniem, więc jak zwykle jak gram poza nagraniem, to wygram, a jak gram na nagraniu, no to nie wygram i jest głupio, nie? Weźmiemy sobie szefa TV Mana też, jednego tylko postawię, ale nie musicie go mieć. Jakbyście go nie mieli, to możecie nawet wziąć sobie Large Turkey Speakera, możecie wziąć jakikolwiek innego ziomka, Laser Camera, no ale jak macie już tego mityka, to lepiej same mityki postawić. Także ja tego szefa biorę tylko po prostu jako taki dodatek. Pamiętajcie też, że szef jest coraz tańszy przez to, że jest go bardzo dużo, naprawdę, no już zaraz będzie 8000, także ten mityk będzie mega tani, a jest mega mocny, więc ja go sobie wezmę tak dodatkowo, po prostu zostawcie oczywiście łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem, widzowie, i zostawcie swój nick w komentarzu. Ostatnio nie wysyłałem wam skrzynek, ale dzisiaj wyślę, widzowie, będzie to Spider Crate'cik. Chociaż wiecie co, tak sobie posiedziałem i tak myślę, że w sumie jak mamy Black Friday chyba, czy coś takiego, albo Black Week, już sam nie wiem, w gierce jest, słuchajcie, teraz obniżka ogólnie na, jeżeli chodzi o skrzynki. Patrzcie, 1875 za 10, to jest naprawdę mega oferta. Także dobra, wyślijmy Turkey Crate'a komuś z komentarzy. Także ogólnie będę chciał wam też rozdawać te Spider Crate'y, ale jako że mamy promocję na Robuxy, mniej to kosztuje, no to bierzemy Query BG. Znalazłem totalnie randomowo z komentarzy, widzę, że ma też koszulkę Żabek Mereza. Widzowie, wbijajcie na moją grupkę Żabki Mereza, kupcie sobie koszulkę. Jak widzicie, z koszulką mega się łatwo tu wygrywa, nie no, ale fajnie, że tutaj także gratuluję, że ktoś z koszuleczką wygrał. Totalnie, widzowie, losowo biorę z komentarzy, więc piszcie koniecznie, a ja lecę na mapkę i spróbujemy przejść najszybciej, jak się tylko da. To po prostu ma być challenge, a przy okazji taka inspiracja dla was, żebyście też szybko to rozegrali. Nie wiem, czy za późno nie dałem, wiecie, startu gry tak naprawdę. I teraz tak, mam taki plan, żeby zrobić sobie farmę tutaj i pod Pumpkin Farmera będziemy grali właśnie, wiecie? Wydaje mi się, że pod Pumpkin Farmera i tak to wystarczy i nie będzie nam potrzebny żaden Scientist Cameraman. I teraz tak, chciałbym zrobić taki myk, że na czwartym wave'ie robię, albo trzecim, albo czwartym robię Scientistę gdzieś tutaj. No nie wiem, powiedzmy, że tutaj, nie? No na przykład. Ogólnie na razie Pumpkin Farmerów gdzieś z przodu, bo tutaj w tej linii właśnie chciałbym wykorzystać tą linię, tą część mapy na postawienie upgraded Tytanów kamera, nie? Jakby tutaj upgraded Tytan może całkiem nieźle bić, bo jak oni będą stali tutaj wszyscy, z medykami oczywiście, no to naprawdę mogą być mocni. Dodatkowo damy też szefa kuchni, bo szef kuchni, widzowie, kto dobrze wie, kto ogląda moje odcinki, ten wie, że bardzo chwalę szefa kuchni za to, że po prostu, no nie wiem, dajmy jeszcze Pumpkin Farmera Nie wiem, gdzieś tutaj może? Tak totalnie randomowo. Dobra, dajmy jeszcze tutaj i damy może tutaj. Ale potrzebujemy też, widzowie, Scientistę, szybko. Scientist TV Man, ok. I stawiamy ziomka i w tym momencie mamy przepotężną barierę. Nie wiem, czy dobrze, że w tym miejscu. Może powinienem tutaj dać bardziej, ale dobra, ulepszamy go dalej. I w tym momencie, widzowie, robimy tak, że oczywiście robimy dalej farmę i czekamy, robimy Scientist TV Mana w dalszym ciągu. W sensie tego Scientist TV Mana chcemy zrobić jak najbardziej jeszcze mocniej. Tylko gdzie dać tego Pumpkin Farmera? No nie wiem, wydaje mi się, że tutaj, widzowie, to będzie ok. Tak mi się wydaje. Ulepszamy oczywiście farmy, przy okazji ulepszamy też Scientist TV Mana i mniej więcej to tak działa, że mamy jak najszybciej te farmy ulepszyć, moim zdaniem oczywiście. I zobaczymy, jak szybko przejdziemy tą mapę. Mam nadzieję, że jakiś rekordzik, widzowie, siądzie. No generalnie ja bardzo chcę to pobić, bardzo chcę szybko to zrobić, a no jak dobrze wiecie, dobra, ulepszmy go, bo zaraz padnie. Jak dobrze wiecie, takie 17 minut byłoby naprawdę OP, to wtedy możemy dużo crate'ów na godzinę zbierać. Jak wychodzi później druga godzina, trzecia, to bardzo dużo na czasowo tam tego wychodzi, nie? Więc to naprawdę może być potężne. Dajmy tu za 500, kolejne za 500, nie, za 250 ulepszymy. I teraz tak, tutaj za 750 i widzowie lecimy, lecimy, ulepszamy te farmy, ile tylko wlezie. Medyka razem z upgraded Tytanem kamerką damy, ale gdzieś koło 20 wave'a, wiecie dlaczego? Bo już wiele razy grałem Scientist TV Manem i on kieruje dosłownie early, nie? On kieruje ten początek gierki nawet do mid game'u, nie? Totalnie może wam wykierować. To jest naprawdę przepotężna jednostka. Ulepszamy ją dalej. W tym momencie tutaj kolejny Pumpkin Farmer. Dodatkowo nawet bym się pokusił o Pumpkin Farmera za 250 jeszcze. I ja tutaj totalnie lecę na autoskipie. Widzowie, nie ma, że autoskip będzie wyłączony. Totalnie od razu lecimy i się nie przejmujemy. 190 na 400, myślę, że całkiem dobry wynik. No i w tym momencie niestety nikogo nie rozwalamy, także mamy troszkę tutaj braki. I teraz tak, myślę, co tu zrobić, bo mógłbym ulepszyć farmę. Tylko że ten Scientist będzie musiał być ulepszony, bo patrzcie, leci Jetpack Police Toilet, leci naprawdę dużo takich potężnych jednostek i moim zdaniem on będzie tutaj musiał być, no będzie musiał być ulepszony, bo nie damy rady, totalnie. Patrzcie to, o nie, bo Toilet przeszedł, szybko, rozwalamy go, Police Toilet przebiegł, niedobrze widzowie, nie wiem, czy Police Toilet mnie rozwali. Ile bił Police Toilet w sumie? Chyba niewiele, prawda? Mam nadzieję, że niewiele, bo jeżeli wiele, to mam przerąbane lekko, bo właśnie chciałem, żeby nic nie przeszło. Za późno go troszkę ulepszyłem, wiecie? Będziemy mieli za to mocno na głowę, tylko nie wiem, ile Police Toilet bił. Jeżeli bije 50, to okej. Jeżeli bije setkę, no to musimy od nowa, będziemy musieli robić nasz challenge. Naprawdę, jeżeli on uderzy mi setkę, to będzie totalnie za dużo. Dobra, ulepszamy farmę i zaraz ulepszamy dalej Scientistę. Błagam, nie uderzcie za dużo, proszę was. Albo szefa TV Mana postawię jak coś, no nie wiem. Widzowie, postawiamy szefa TV Mana, żeby rozwalić tych ziomków, może się uda. Okej. Jak oni zniknęli?
Widzieliście to, co ja? Ja dosłownie na chwilę go postawiłem i te Police Toilet zniknęły. Nie wiem, co się właśnie stało, ale wyglądało to fajnie. I teraz tak, tego szefa TV Mana postawimy gdzieś tutaj, nie? On sobie będzie rzucał i to będzie naprawdę bardzo spoko spocik. On sobie tu będzie rzucał tą pizzą i moim zdaniem bardzo fajnie będzie spowalniał, pomagał temu Scientist TV Manowi, nie? Więc tutaj będzie naprawdę dobra współpraca i dlatego chłopaków tak ustawiłem, nie? Więc tutaj damy sobie radę. Giant Glasses Toilet, no tutaj będzie mały problem. Jak widzicie, totalnie obrywamy, ale spokojnie, bo nasz Pizza Man da sobie radę i wtedy totalnie nasz Scientist odzyska swoją tutaj, wiecie, swoją po prostu armatkę, tak? Swoją tutaj, no armaty to jeszcze nie ma, ale swoją po prostu ściankę, swojego walla. Dawaj, Scientist, dawaj, bo nasz Pizza Man to sam sobie nie poradzi, no musisz mu pomóc, gościu, co ty robisz w ogóle? Dobra, dał radę, pojawił się, widzowie, lecimy dalej oczywiście. W tym momencie potrzebujemy na pewno tego Scientistę na maksa ulepszonego, bo naprawdę będzie zaraz mega problem. Aktualnie chciałbym też zrobić te farmy, ale widzowie, nie wiem, ciśniemy dalej, ja się nie zatrzymuję. Mimo że były problemy, to i tak się nie zatrzymujemy. Cały czas nawalamy, nie ma tutaj przerwy. Multi-Cloud Jetpack Toilet, dawaj go, dawaj, dawaj, dawaj. Okej, ładnie, ładnie weszło. I teraz tak, widzowie, tutaj robimy za 1500, tutaj robimy za 700 i jeszcze brakuje nam jednego Pumpkin Farmera na maksa i będziemy mieli wszystko. Okej, ciśniemy, ciśniemy, bo najważniejsze jest to, żeby jak najszybciej mieć farmę, bo jak nie będziemy jej mieli, to wiecie, to nigdy nie jest fajne, to nigdy nie jest miłe i przyjemne, bo wtedy tych pieniędzy jest mniej tam w późniejszym etapie gry, nie? I tego nie chcemy, no chcemy, żeby było jak najwięcej. Dobra, tego Pizzamana, chciałem powiedzieć Pizzmana, <laughs> tego Pizzamana ulepszymy. No i teraz tak czuję, że mamy niemały problem, wiecie, bo tutaj, no naprawdę, może to się dla nas źle skończyć, to na pewno. Potrzebujemy armaty na Scientist TV Manie i bardzo szybko będę chciał to zrobić. Na razie on tutaj leczy tych swoich. Dobra, wydaje mi się, że zdążymy. Musimy na pewno zdążyć przed Airplane Toilet, ale dopiero co się zaczął wave, widzowie, i to nie wygląda dobrze. Ten Airplane Toilet naprawdę szybko leci, ale patrzcie, jak Pizzaman go rozwalił. Dobra, nice. Ej, no Pizzaman carry. Mówiłem wam, że szef TV Man jest OP, ale ja go dlatego gram, no, że po prostu go lubię grać, nie? Jakby nie musicie w niego totalnie inwestować. Możecie nie grać nim i tak byście wygrali tą mapę. Myślę szybko, bo Turkey Town jest tak znerfione, że serio to łatwo idzie. W tym momencie robimy tutaj upgraded Tytana kamerkę. Totalnie. Pierwszego tutaj po prostu i w każdej tej, tutaj w tej linii będziemy robili takie kamerki i zrobimy też medyka, wiadomo. Więc tutaj robimy teraz naszego kamerkę zioma, ok? I dajemy, myślę, na start mu już tutaj medyka, tylko po to, żeby ten medyk coś tam go leczył powoli, nie? No wiecie, żeby po prostu to jakkolwiek wyglądało. Mamy farmę na fulla, mamy też ulepszonego upgraded Tytana kamerkę.
Troszkę ulepszymy medyka. No i teraz mamy tak naprawdę, patrzcie, Scientist TV Mana, tutaj kucharzinio nawala, walniemy mu jeszcze większą moc i patrzcie, jak on teraz tego minigun toileta bije, co jest? Nie, no to jest naprawdę przepotężne. W tym momencie, moim zdaniem, ta gra wygląda tak, że totalnie możecie grać sobie jakimś Chef TV Manem, który naprawdę, mówię wam, nie jest drogi, jeżeli chodzi o gemy, na pewno łatwiej da się wymienić niż za takiego godly upgrade Tytana Cinemę, którego tak naprawdę i tak prawie nikt nie używa. Tak, jest to dość zabawne, że prawie nikt go nie używa i tak naprawdę, dobra, UFO Toilet rozwalony i tak naprawdę każdy gra właśnie tym szefem. Serio, ten szefunio to jest naprawdę mój ulubiony, jakbym miał powiedzieć, to to chyba będzie moja top 1 jednostka w TTD. Jakby totalnie. Też mam plan taki zrobić odcinek, gdzie porównamy sobie wszystkie jednostki z Halloween, że zagram, wiecie, totalnie na hardzie, na przykład na hardzie albo na Turkey Town, chociaż nie wiem, na Turkey Town to nie wiem, czy damy radę, bo chcę zagrać bez farmy i bez medyków, żeby zagrać po prostu wszystkie jednostki z Halloween i wszystkie jednostki z Turkey Town, znaczy Turkey Event. Chociaż w sumie mogę grać chyba jedną farmą, bo Turkey Event ile ma? 4 jednostki i jeżeli chodzi o Halloween, chyba też są 4, no to wtedy mógłbym grać albo medyka jednego, albo po prostu jedną jakąś farmę. Zobaczymy, jeszcze to przemyślę, ale na pewno coś tutaj pójdziemy w to. I totalnie, widzowie, zrobimy sobie takie porównanko, który event lepszy, który bardziej oddaje. Po prostu, to może być całkiem fajne. Dajmy tego medyka na maksa, niech ten nasz tutaj nawala, nasz ziomeczek tytan. No i w tym momencie, to moim zdaniem totalnie to wygrywamy. Jakby możemy zrobić drugiego scientistę, możemy zrobić bardzo dużo i totalnie możemy się bawić po prostu. No naprawdę, medyka mamy zrobionego, tutaj tytana. Myślę, że tytana zrobimy na 5. poziom, bo to nam załatwi właśnie kora, w sensie ten rdzeń jego, który będzie mega spowalniał. A jeszcze nie mam, myślałem, że dostanę już kasę. Dobra, Triple Flying Jetpack Toilet się tutaj rzuca, gościu, idź sobie, nic tu nie wskórasz z moim tytanem. Elo, siemano, gościu. Nie no, co on sobie myśli, że co, będzie tutaj strzelał do mojego tytana? Wypadł ty łysa głowo, patrzcie jakie łyse głowy. <laughs> Nawet nie łysa głowo, tylko łyse głowy, ale łysole. Dobra, łyso wam będzie, jak przegracie zaraz w 17 minucie, albo nie wiem, 18. No tak strzelam, że jak będzie 18, widzowie, to będzie naprawdę dobry rekordzik, bo jeszcze tyle nie zrobiłem chyba na odcinku. Nie pamiętam, chyba nie było tak mało. No mam wrażenie, że nie było. Dobra, Scientist TV Man, tutaj Claw Toilet, ciśniemy, ciśniemy, patrzcie, rdzeń jak pali. Ja nie mogę. Nie dość, że rdzeń pali, spowalnia, mega dużo bije, to jeszcze nasz szef TV Man, nasz Chief TV Man też spowalnia swoją pizzą, swoją pizzunią, zobaczcie, pepperoni, zobaczcie jak rzuca. I on też spowalnia, więc mamy dwie jednostki, które spowalniają. Jak macie szefa TV Mana i upgrade Tytana kamerkę Scientist TV Mana, oja, to jest takie combo. Wiadomo, farmę każdy ma i medyka każdy ma. Więc tu mówię o tych ziomkach, no to jak macie ich wszystkich, to widzicie, co się dzieje, tu nikt nie może przejść. Oni totalnie, no siema, cofajcie, po prostu nie wejdziecie mi do bazy, bo nie ma szans. No patrzcie tego jetpack mutanta nawet. Chłop nie może nawet dobrze tutaj gdzieś podejść, nie? Już nie ma HP prawie, także naprawdę wygląda to przecudownie. Zobaczymy jeszcze, rozstawimy, myślę, kolejnego medyka i ten kolejny medyk też będzie ulepszony na fulla, żebyśmy mieli po prostu taki totalny Wiecie, taki totalnie bez stuna, żeby ten tytan już nawalał. A zaraz zrobimy kolejnych oczywiście. Miałem robić tytanów więcej, a na razie to więcej mi wyszło czegoś innego. Ten tytan kolejny dopiero tutaj mogę postawić go? Okej, dziwne. No a w sumie oni potrzebują dużo miejsca. Dobra, to zrobimy sobie jeszcze, moim zdaniem, takiego scientistę może, wiecie, kusi mnie, żeby zrobić scientistę, tylko nie wiem gdzie dokładnie. Jakbym w sumie zrobił tutaj, to czy to by było głupie? Wiecie co, wydaje mi się, że to by nie było takie głupie, bo to by wyglądało tak, że ten Scientist TV Man by później bardzo ładnie, dobra, szefa ulepszmy to, zacznijmy może od tego, okej, mamy to. I teraz tak, jeżeli chcemy jak najszybciej przejść, to ten Scientist jakby był tu, to by było całkiem spoko, chociaż z drugiej strony wiem, jak on by był tutaj, to by było chyba nieźle, nie? No właśnie się zastanawiam, widzowie, jakby to tutaj zrobić. Te armaty biją, ale on bije dopiero jak one są tutaj. Ja bym chciał, żeby bił jeszcze szybciej ktoś tutaj z nami. No nie wiem, widzowie, nie wiem, czy to będzie dobre, nie? Bo tutaj leci dalej. No, to muszę pomyśleć. Mógłbym tutaj dać. W sensie, dlaczego chcę dać tutaj? Bo tutaj będzie strzelał już na samym początku, chociaż z drugiej strony, nie no, najlepiej to by było tutaj na tym rogu, nie? Dobra, robimy to, widzowie. Robimy, będzie to szalone, ja wiem, ale to może naprawdę oddać. Patrzcie, jak oni stoją krzywo, to jest piękne po prostu. Także tutaj robimy scientistę. Ja wiem, że on najpewniej będzie niszczony co chwilę, ale to nie ma znaczenia. Serio, to totalnie nie ma znaczenia, bo i tak będzie odnawiał co 20 sekund tą barierkę, czyli będziemy mieli szybkie rozwalanie co chwilę ziomów tak po prostu, nie? A druga armata i tak strzela, także moim zdaniem naprawdę będzie to ok. I teraz kolejnego tutaj robimy naszego tytana. Dawaj, dawaj, dawaj tytana. No co on tak daleko musi być? Niemożliwe. Czekajcie, bo pamiętam, że... No jak tak daleko? Czekajcie, coś tu nie gra. O, dobra, mamy to. Już myślałem, że nie wejdę, naprawdę. No słabo, czasami niestety tak łapie dziwnie, jakby nie chciało dać. Mamy Scientist TV Mana, który nie ma jak zwykle <laughs> swojego walla, bo on tu ciągle jak się pojawia, to go niszczy coś. Ale to wiecie, to zawsze działa tak, że mamy tą taką barierę, która mega szybko rozwala te toilety. O, patrzcie, teraz pojawiła się armata i armata mega nawala, także nie ma tego złego, nie? Jeżeli rozwalą tą barierkę, nic się nie dzieje, tak jak mówię. I tak bardzo dużo bijemy, także to jest dobry myk, to jest dobry, taki wiecie, taki, o, taki fajny tutaj, no nie wiem jak to nazwać nawet, taki trik, o, taki trik fajny, nie? Dobra, no i armatka rozwalona, ale nas to nie boli, widzowie, mamy dwóch tutaj ziomów, którzy totalnie rozwalają laser UFO toilet, jakieś racket toilety, co to jest, chłopie, weź to zabieraj. <laughs> Bardzo ładnie Dawidzie, patrzcie co się dzieje, totalnie tutaj rozwałka jest. Mamy też tego szefa, szefito, szefunio, szefyniu. Ogólnie, czekajcie, jak mamy tych medyków, a jak oni mają ten zasięg? Dobra, tutaj. Jeden szef mógłby być tutaj, tak rzucać, wiecie, z nienacka. Ło, tak, wiecie, zza gór. To by było powalone takie wiecie, ninja, kucharzinio, szefito. Normalnie, piękne to by było. W sumie nie wiem, kusi mnie to, żeby tutaj tego medyka mieć. Tylko że tutaj nie dam za bardzo, bo wtedy on tu wejdzie. Jakbym dał tak, On by wtedy... Ej, w sumie ja myślę, że to robimy, nie? Będziemy mieli wtedy zasięg tu na początek, tutaj na całą tą linię też i wtedy też ten zasięg przejdzie moim zdaniem też aż tam. Czyli to naprawdę będzie fajne, bo nawet ten zasięg dojdzie do tej armaty. Dobra, jak dla mnie to bardzo spoko wygląda. Jeszcze myślę, jak zrobić, żeby szybko przejść te wave'y. Patrzcie, co się dzieje. Jak ma się mityki, to naprawdę ten mityk, czyli Upgraded Titan Kamerka, nadal jest najlepszy, mimo że było obiecywane, że Godly będzie lepszy od mityka. To jest dla mnie w ogóle zabawne, no ale tak to jakoś wyszło, nie? Że naprawdę, według mnie Godly powinno mieć coś jeszcze, no albo nie wiem, być tańszy w ulepszeniu. Nie wiem, czy się zgadzacie, dajcie znać w komentarzu, bo naprawdę, jak on nie będzie tańszy w ulepszeniu, no to kicha, nie? No to nie przejdzie. No ludzie nie będą brali upgrade Tytana Cinemy, którego muszą mega długo ulepszać i w ogóle, tylko będą woleli zagrać takim upgraded Tytanem kamerką. W miarę ta cena to jakby cena ulepszania go jest ok, nie jest wcale jakiś niesamowicie drogi, nie męczy tak portfela, a jak męczy coś portfel, no to wiecie, to wtedy tak się niefajnie gra, po prostu. No nie jest przyjemnie, nieprzyjemnie się gra, no to od razu nie ma co grać tym, nie? Także tutaj niestety tak to wygląda. Jakby na to nie patrzeć, no to tego się nie przeskoczy, więc no niestety wygląda to słabiutko. Tutaj Glitch Toilet widzę mnie atakuje, a raczej tego Scientistę. Nie wiem, w sumie nic mu nie zrobi, więc niech go atakuje. Bo serio, Scientist TV Man ma to gdzieś, to co, on po prostu stawia barierkę co 20 sekund, jeżeli mu rozwalą, więc tak naprawdę to nic się nie zmienia. Dobra, kolejny upgraded Titan. Kamerka, dawaj, dawaj, dobra, smażymy. Jeszcze więcej smażenia potrzebujemy, bo naprawdę powiem wam, że totalnie tutaj brakuje pieniędzy. No niestety, tutaj już widać, że brakuje tych pieniędzy. To jest chyba najgorsze w tym wszystkim. 14 minuta, 35 sekunda, widzowie, 44 wave. Lecimy, musimy cisnąć jeszcze bardziej niż tylko do teraz to za mało, musimy jeszcze bardziej cisnąć. Dawaj te placki tutaj, rzucaj te pepperoni, salami, dawaj szybko, dawalaj gościu, wszystkim czym się da. Robimy też Tytana oczywiście na maksa, więc tutaj czekamy tylko po prostu na to. No, jedyne co mogę robić, to patrzeć i czekać. Massive Buzzsaw Owen, dobra, leci piekarnik, widzowie, piekarnik Skibidi Bibi Bob jest, więc tutaj ten piekarnik musi zostać rozwalony w czym prędzej. Boss Toilet, tutaj Boss Toilety, Scientist kolejny, okej. Kolejny Scientist to jest wyzwanko, jest naprawdę potężne wyzwanko. My tutaj robimy kolejnego Tytana, ja myślę, że nawet tutaj go postawimy, a nie mogę, okej. Dobra, teraz, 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 teraz stawiamy, mamy to. I on będzie tutaj, wiecie, tak bliżej, że po prostu też ten zasięg, on pójdzie w góry, wiadomo, ale to nas nie interesuje. Nas interesuje to, że on wtedy będzie i tak tutaj bił, nie? On na pewno przejdzie ten zasięg aż tutaj, więc to naprawdę będzie potężne. Scientist TV Man, no przechodzi, przechodzi dziodek, przechodzi dziodek, dziadyga, no jest dzisiaj w formie, widzowie, widać, że było ćwiczone i to dużo za życia. Patrzcie, tutaj normalnie te placki dostaje na głowę, ale i tak pędzi, i tak pędzi jak szalony. Dobra, za 4000 ulepszamy, no potrzebujemy więcej mocy, widzowie, więcej mocy, szybciutko, bo będzie problem, będzie naprawdę potężny problem. Znaczy może nie potężny, ale nadal będzie problem. 16 minuta, 48 wave, tu się liczą, widzowie, każde sekundy, więc naprawdę musimy mega się postarać. Dawaj mi jakieś pieniądze, nie! Stunują nas, stunują!
Przestunują nas całych. Nie, masakra, co tu się dzieje? Flamethrower Toilet, dobra, Scientist, dawaj go, dawaj go, rzucaj, rzucaj, gościu. Rzucaj tymi plackami jak nigdy. Teraz tutaj jeszcze postawmy tego tytana o w tym miejscu. O, nie mam za dużo? Nie, jak tak można? Dobra, to musimy usunąć jakiegoś farmera, ale zanim usuniemy, to jeszcze poczekamy. Albo dobra, usuwamy, usuwamy. Potrzebujemy jednostki, ok? I teraz robimy tyle, ile wlezie, czyli usuwamy tak naprawdę wszystkie pumpkin farmy. O, nie mogę usunąć, bo mają stuna. Dobra, widzowie, ostatnie sekundy. To już jest ten moment, że naprawdę no liczy się to po prostu, jak szybko to ogarnę, tylko aktualnie nie mogę tu nic zrobić, no. No nie mogę po prostu usunąć tej farmy. Okej, to mogę. Tutaj nie możemy. No dawaj, gościu, przestań mi tu stunować, no. Zostaw. Do czego smażysz? Co się uparłeś tu? Dobra, tam nie przeszli, więc spoko. Wygląda to naprawdę obiecująco. 16 minuta 50 sekunda. No, ale przestań mi smażyć. Idź tym boss toiletem. No jaki on jest wredny, widzowie. Ja nie wytrzymam z nim, nie? Naprawdę, jaki wredny typ. <laughs> Co tu się dzieje? Dobra, ostatni. O, Giant Turkey Toilet! Nie, on nadciąga, on lezie. Szybko, bo zaraz jak nas zestunuje wszystkich naraz, to naprawdę będzie miał medyk co robić. O nie, to jest ten moment, widzowie. O, i laserem po wszystkich. Chłop co robi, to po prostu jest przepotężny. Przepotężny indyk. 17 minuta 14 sekunda. No troszkę tutaj dostajemy, ale dobra, sądzę, że zaraz tutaj nadgonimy. Patrzcie to, Giant Turkey jak dostaje. Yo! 3 miliony, patrzcie, jak on dostaje tu na głowę. Dobra, właśnie o to mi chodziło, żeby on mocno dostał. Bijcie go, no nie przejmujcie się tam z przodu, tego tutaj. Indora bijcie, Indora, bo on smaży laserem. No przecież to jest największy wróg numer 1, no dawać go. Smażymy, smażymy. I teraz tak, widzowie, jeszcze dodamy szefa TV Mana. Myślę, że będzie spoko. I dajmy mu ile tylko się da. No nie wiem, dajmy kolejnego nawet szefito. Okej, i on nawet przyjmie stuna. Dobra, idealnie, przyjmujcie stuny. Jazda! Giant Turkey Toilet, widzowie, 17 minuta 50 sekunda. No chciałem to szybciej zrobić, no dawaj, dawaj. No to powiedzmy, że średnio w 15 minut, widzowie, przejdziecie teraz nowe Turkey Town, bo nie jest już totalnie trudne, naprawdę. Patrzcie, ten Giant Turkey Toilet, no chodź tu, gościu, no co ty smażysz, dawaj, ruszaj dupę. No szybciutko. Dobra, widzowie, teraz to pizza leci po całości, dodatkowo tutaj upgraded Tytani kamerameni nawalają. 18 minuta, no dawaj, 30 sekunda będzie, maksymalnie, proszę, proszę, no szybciej, szybciej, bijemy, bijemy, bijemy. Tutaj nie wiem, jeszcze jednego szefito dodamy, proszę bardzo, bij go, nawalać go, nawalać. Dobra, 18:30, jest! Mamy 18:30, 1600, widzowie, coinów. Gdybym odpalił jeszcze coin boosta, to naprawdę idzie zarobić no jakieś dwa koła na taką gierkę. Dzięki, Maciej, za skrzynkę. 2K na gierkę to jest naprawdę potężne. No i Turkey Speakerman. Niestety, widzowie, no nie poszczęściło się, ale mega szybko przeszliśmy. Dzięki za obejrzenie, challenge się udał. Siemano.